czternastego lutego około godziny piętnastej piętnaście dyżurny kościerskiej policji otrzymał zgłoszenie o wypadku drogowym, do którego doszło na drodze krajowej numer dwadzieścia w rejonie skrzyżowania do Szarloty. Ze wstępnych ustaleń mundurowych wynika, że dwudziestopięcioletni kierowca Audi A cztery, jadąc w kierunku Bytowa, prawdopodobnie nie zachował bezpiecznej odległości od Opla Merivy, którym kierowała czterdziestoośmiolatka, i najechał na jego tył. Meriva zderzyła się czołowo z nadjeżdżającym z naprzeciwka Oplem Astrą, którym kierowała trzydziestolatka. W wyniku tego wypadku ranni zostali kierujący osobówkami oraz jedenastoletnia pasażerka Merivy. Poszkodowani zostali przetransportowani do szpitala. Policjanci sprawdzili alkotestem trzeźwość kierowców. Byli trzeźwi. Teraz mundurowi zajmują się szczegółowym wyjaśnianiem tego wypadku.